Jaruś z Chłopaków do wzięcia w ostatnich tygodniach nieźle namieszał. Bohater randkowego show dopiero co ogłosił rozstanie z żoną, a teraz ponownie podzielił się z fanami zaskakującą informacją na temat małżeństwa. Związek z Gosią da się jednak odbudować. Oto co wyjawił Jarosław Mergner, czyli znany wszystkim Jaruś z Chłopaków do wzięcia od lat cieszy się popularnością, a fani ochoczo śledzą jego dalsze losy. Sympatyczny Jaruś długo szukał miłości, lecz na jego drodze w końcu stanęła Gosia. Bohaterowie show szybko wzięli ślub, a swoje życie relacjonowali za pośrednictwem mediów społecznościowych. Jak się niedawno okazało, ich relacja wcale nie była taka kolorowa, a w kwietniu Jarek poinformował widzów, że rozstał się z partnerką. Wyprowadził z domu, a na dodatek znalazł nową pracę. Z jego relacji wynikało, że od dłuższego czasu nie może porozumieć się z żoną, a kością niezgody miały być pieniądze. Dodatkowo bohater programu wyznał, że do jego małżeństwa za bardzo wtrącała się teściowa i sąsiadka. Mergner za pośrednictwem mediów nie szczędził gorzkich słów pod adresem żony, a teraz znów zaszokował internautów swoją decyzją. Jarek kilka miesięcy ponownie cieszył się statusem chłopaka do wzięcia. Ale wszystko wskazuje na to, że kryzys w małżeństwie został zażegnany. Niedawno plotkowano, że uczestnik programu postanowił dać Gosi drugą szansę. Pogłoski te okazały się prawdą i również Małgorzata wyjawiła, że zamierza pracować nad relacją z mężem i więcej nie pozwoli, aby o jej życiu decydowała jej matka i sąsiadka. Mało tego, zakochani przeżywają ponowny rozkwit uczuć, a Jaruś zdecydował się na romantyczny gest i zabrał Gosię na wycieczkę do Zakopanego. Podczas wypadu w góry nie postawił na klasyczny środek transportu, a na oryginalny motocykl typu cruiser, którym pochwalił się na TikToku. Jadę po Gosię i jedziemy do Zakopanego, powiedział na filmiku. Duża część fanów nie kryła radości z tego faktu, ale niektórzy internauci byli zaszokowani tak nagłym obrotem spraw. Przeczytajcie również, Jaruś z podkulonym ogonem wrócił do żony. Nie było innego wyjścia, tam trafiła ciężarna Dorota z rolnika. Tuż przed porodem. A Waldemar szaleje chłopaków do wzięcia rozstał się z partnerką pieniądze sąsiadka nie szczędził gorzkich słów pod adresem żony, a teraz znów zaszokował internautów swoją decyzją. Kryzys w małżeństwie został zażegnany. Postanowił dać Gosi drugą szansę. Jaruś zdecydował się na romantyczny gest i zabrał Gosię na wycieczkę do Zakopanego. Jadę po Gosię i jedziemy do Zakopanego. Przeczytajcie również, Jaruś z podkulonym ogonem wrócił do żony. Nie było innego wyjścia, tam trafiła ciężarna Dorota z rolnika. Tuż przed porodem. A Waldemar szaleje.